Czyli ten ważny jest, żebyśmy jakby sami się, ten moment ważny jest samego zorientowania się, że ja potrafię czuć różne rzeczy.
Tak.
Po prostu.
Tak.
A następny krok to co, jak sobie z tym czuciem poradzić pewnie.
Tak, tak.
To byłby następny poziom, tak?
Tak.
Krok wyżej, bo już wiem, że czuję, już wiem, że czuję dobrze, źle i tak dalej.
Tak. Tak. Tak.
I teraz jak sobie z tym poradzić, tak?
Tak. Tak.
No właśnie.
Jak jakby pozwolić, żeby to uczucie nas gdzieś zaprowadziło?
Mhm.
Tak bym o tym pomyślała. To znaczy, żeby uznać to za kierunek, który może być wartościowy. No bo my jeszcze jesteśmy w stanie zarejestrować coś. To jest przyjemne, to jest nieprzyjemne. To jest bodziec bólowy, to jest bodziec rozkoszy.
Tak.
Ale żeby wytrzymać jeszcze trochę dalej pójść, nie? Tak jakby sprawdzić, co będzie za zakrętem. Sprawdzić, co się...
W tym czuciu danej emocji, tak?
Tak, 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 tak. No to już nie wiem w ogóle, o co tam chodzi. Wystarczy, że wiem, że jest przyjemnie.
Czy wychylić się za zakręt, tak?
Tak.
Wychylić się na razie.
I tu będzie znowu ten temat, niepewność, nie?
Okej.
Niepewność i brak kompetencji, że no dobra, ja mogę się wychylić, ale przecież ja tam zginę. I pacjenci też tak mówią.
Okej.
Ja się czuję, jakbym stał nad przepaścią.
Okej. Jak w tym czymś nowym.
Ja w ogóle nie wiem, co tam jest. Albo ja się czuję tak, jakbym szedł przez mgłę. Pani coś tam do mnie mówi, słyszę pani głos, ale to jest dla mnie gęsta mgła. Ja w ogóle się w tym nie umiem rozeznać.
Ale to też podsumujmy, ale to jest dobry znak. To jest dobry znak, że my jesteśmy po prostu, to nie jest tak, że jest dramat, tylko my jesteśmy po prostu w drodze.
W drodze.
Jesteśmy w drodze, dochodzimy do zakrętu.
Tak.
Na razie tylko takie wychylamy się, sprawdzamy jak na filmach akcji, czy tam można za ten winkiel wejść, czy nie, tak?
Tak. Tak, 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 tak. No i pewnie przydaje się pomoc osoby, która się tego nie boi. Mówi, chodź, tutaj to nie jest zagrożenie życia, to nie jest zagrożenie zdrowia.
Tak, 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 tak,
No bo człowiek się boi, że oszaleje, nie? Albo że utraci zmysły, albo że nie wytrzyma tej ilości czucia. No bo
tak,
nie miał wcześniej narzędzi do tego, żeby czuć sobie tak spokojnie i powoli, tylko następuje kryzys najczęściej, nie? I wszystko naraz.
tak.
I bez przewodnika, bez kogoś, kto powie, naprawdę nie zabijesz się, jak pójdziesz tam.
Okej.
To nie spowoduje, że umrzesz. To spowoduje, że odkryjesz coś.
Okej.
Ale to jest, no, często jest to lęk graniczny, taki no, związany z tym, że albo przeżyję, albo umrę.
Okej. Okej. Czyli jakby podsumowując tą naszą dzisiejszą rozmowę, to jest, skupiałyśmy się na czuciu różnych Różnych rzeczy, tak?
Tak.
I nie bać się tego, żeby po prostu, po pierwsze tak, czuć różne emocje, nie bać się z nimi spotkać, ale dać sobie szansę do sprawdzenia tego, co za tym zakrętem stoi, za tym winklem, tak?
Tak. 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 Tak.
Czy tam otworzyć jakby na jakąś formę przygody, tak? Nie wiem jeszcze, czy to będzie film sensacyjny, thriller, czy komedia, <laughs> czy dramat.
Tak.
Nawet możemy być nieświadomi, że to może być dla nas coś trudnego, ale wbrew pozorom w czasie coś bardzo pozytywnego.
Tak. No i zazwyczaj w życiu nie ma jednego tego stylu, gatunku, tak jak jest w filmach, tylko jest wszystko wymieszane, nie?
Tak. Tak.
Więc tu się nie musimy też obawiać, bo dobra, będzie moment grozy, ale za chwilę będzie romantycznie. A po romansie będzie komedia, a po komedii będzie trochę dramatu.
Okej. Okej.
A potem trochę poezji. No i tutaj zupełnie możemy się rozluźnić w tym, że to mija i przychodzi nowe. Że chcę to poczuć i teraz co dalej z sobą zrobić? Tak, tak, tak.
Czasem sobie poradzisz sam, bo to nie ma tak, że sobie sam nie poradzisz, poradzisz sobie też sam, ale jak się boisz też, to tą wyciągnij tak rękę po prostu. Kasia, chodź ze mną, tak?
Poproś kogoś.
Chodź, bo się boję.
Tak, tak. Tak, dokładnie. Czyli dzwonię do kogoś, opowiadam komuś, idę na terapię, słucham jakiegoś podcastu, potrzebuję jakiegoś wsparcia w tym przejściu. No i to by był temat też rozległy, co możemy robić w takim momencie, kiedy zaczynamy się wyłaniać do tego czucia. Robić, no bo generalnie też działanie jest potrzebne, tak jak mówiliśmy wcześniej, że to nie może się dziać tylko w naszych głowach, bo to nic nie wnosi.
Tak. Tak.
Trzeba wyjść do świata, tak, wejść do życia.
Wejść z tym do życia po prostu. Weź tam, wziąć ten płaszczyk, założyć i iść z tym po prostu, z tą odkrytą emocją, jak z apaszką zarzuconą na szyję, wyjść na tą ulicę i dojść do zakrętu.
Tak, tak.
To dzisiaj kończymy na tym zakręcie,
Aha, tak?
<laughs> a następna nasza przygoda z tą przygodą, z tym przeżywaniem, z tym, czym się spotkamy, iść dalej.
Z tym... Mhm. Mhm. Dobrze.
Dziękujemy serdecznie i do zobaczenia następnym razem.